Cześć wszystkim, z tej strony LamBAZZ. Dzisiaj jestem sam, bo postanowiłem nagrać odcinek między tymi odwiedzinami rolników, mechaników u nas, żebyście zbyt długo nie czekali na nowy odcinek. A więc, tak jak widzicie, już trochę no, wykosiliśmy tego zboża. No i ja już trochę sprasowałem, tutaj już na drugie pole wjechałem. Za chwilę zacznę prasować. Głos nagrywam po nagraniu tego filmiku. Coś mi się zwaliło. Wrzuciłem nawet ten filmik, nie sprawdzając, czy głos jest. No, błąd. No dobra, mniejsza z tym. Tak, ruszyliśmy, prasujemy teraz. Licznik kostek pewnie włączę. A dlaczego? No, dlatego, żebym wiedział, ile tych kostek jest. No i tutaj takie pytanie do Was małe. Ile brać za jedną kostkę od rolników, mechaników? Tak w miarę rozsądną cenę podajcie. No, a w sobotę pewnie będziemy nagrywać już razem z nimi odcinek. Więc tak, no jedno pole będziemy zbierać z demonem dla siebie. Ja przygotowałem tam nawet przyczepę, podpiąłem Zetora i przyczepę jedną zostawiłem na polu tam przy kombajnie, żeby było gdzie wysypać zboże w razie czego. Bo będziemy jeszcze kończyć te żniwa tutaj już poza kamerą, poza, wiecie, żeby nie pokazywać tego samego non-stop. I co? Po tych odwiedzinach, jak już te belki zostaną sprzątnięte z tych pól, to myślę, że zaczniemy powoli no, uprawiać nasze pola. Być może jakiś nowy zakup sprzedaliśmy MTZ-a, więc może coś, jakiś nowy zakup będzie, jakiś ciągnik, może jakieś maszyny nowe. Co jeszcze? No nie wiem, zastanawiam się, czy robić tu podorywkę, czy po prostu wziąć agregat i agregatem przejechać po tych polach. Właśnie się zastanawiam nad tym. Nie wiem, możecie mi doradzić, co by było lepsze, fajniejsze. Nie wiem, może opryskać najpierw, bo tutaj trochę tego zielska jest. Dopiero potem.
I co? No i tak tyle chyba z pytań do was. Co jeszcze? Zastanawiam się, czy jak długo ciągnąć ten sezon trzeci. No właśnie, jak długo ciągnąć ten trzeci sezon. No jeszcze kilka odcinków na pewno będzie, bo zamierzam wam pokazać no te uprawy moje, wszystkie siewy i tak dalej, te ozime siewy. Być może jeszcze zakup nowych pól, nie wiem. Ale czy zostanę na tej mapie jeszcze dłużej, żeby drugie żniwa? Chyba raczej nie. Myślę, że to wystarczy. Czyli tak jakieś jeszcze, ja wiem, 5 odcinków trzeciego sezonu i będziemy kończyć 5-6 odcinków. No. Tutaj musiałem cofnąć kawałek. No i pracowanie w miarę idzie, tylko że tutaj demon chyba po pijaku pryskał, bo coś to pomijał strasznie. Tych zielska to na tym polu jest od cholery. Co jeszcze? Filmik jest krótszy, ponieważ no jak sam jestem, to wiadomo i nic ciekawego nie pokazuję. Sam jestem, więc być może to dla was być zbyt nudne do oglądania. Dlatego krótszy trochę. No w sumie nie będzie aż taki krótki, bo ponad 11 minut plus intro, no to wychodzi gdzieś 12 minut. To też będzie się trochę wrzucać, trochę będzie czasu też się renderować, więc nie jest aż taki krótki. No i tak, i jak już mówiłem, chyba w sobotę będziemy kręcić odcinek ze zbierania belek. To nasze pole z demonem zbierzemy już bez kamery, żeby nie było dwóch odcinków po kolei ze zbierania kostek. Co jeszcze? Być może kupię sobie z demonem rozrzutnik, bo trochę tego gnoju jest. Kilka krów mamy. No i opłaciłoby się kupić jakiś tam rozrzutnik. Tutaj musiałem jechać zakręcić. Przez tabelki ciasno jest. Chyba na drogę pojechałem. Trochę jestem, jak słychać po mnie, chory, przeziębiony i taki głos mam inny. Sprawdzę, jak to będzie się nagrywać, jak będziemy słychać, jak będzie lipa, no to zrobię przerwę w nagrywaniu filmów, aż wyzdrowieję. No, mam nadzieję, że nie jest aż tak tragicznie, bo ja słyszę, że mówię po prostu przez nos. Przeziębiłem się już, zdążyłem się przeziębić. O, i taka pogoda jesienna się powoli zaczyna.
A ja tu już przyzwyczaiłem się do ciepła i chodzę tak jak w lato, jak rano to już naprawdę jest zimno, czy tam wieczorem. No po prostu zapomina się już o tym, że trzeba się przygotować trochę i założyć jakąś bluzę, czy tam długie spodnie. Ale dobra, temat zmieńmy może. Zostały ze Stefonem do żniw raz trzy pola. No już jedno z tych trzech pól zaczęliśmy, tam widać obok dwa pokosy chyba w koło zrobione są, czy tam półtora, jakoś tak. Już nie pamiętam. Ja to dokończę pewnie poza kamerą, poza odcinkiem, żeby nie tracić czasu, żeby jak już rolnicy tu wpadną, żeby było wszystko sprasowane, przygotowane. No i weźcie pod uwagę to. O, tutaj jakiś błąd mi wyskoczył. A, escape. Dobra, zwróćcie uwagę na to, że ja sam prasuję i no i ta cena tych belek chyba powinna być troszkę wyższa, ponieważ rolnicy nie będą musieli już prasować, będą tylko mieli gotowe belki do zebrania. Tak więc myślę, że cena też powinna być stosunkowo wyższa. No i dobra, tutaj już w miarę żeśmy wyprasowali tego pola. Ile tu nam zostało tych pokosów? Raz, dwa, trzy, cztery? Cztery? Jakoś tak, chyba cztery. No i tam taki jeden krótki. No tak, 8 minut już gadam bez przerwy. Tak dziwnie trochę mi się to nagrywa. No bo oddzielnie głos, oddzielnie wideo. Ale przynajmniej staram się mówić teraz non stop coś. Mam nadzieję, że mnie dobrze będzie słychać i w ogóle. Mikrofon mam taki sobie. Być może no w przyszłości będę w stanie kupić sobie lepszy. Tak samo słuchawki. Zobaczymy, jak to się poukłada wszystko. A, tak. No dobra. Tutaj już będziemy powoli kończyć chyba. Czy jeszcze jedno okrążenie zrobimy? Już nie pamiętam, bo wiem, że nie skończyłem tego pola przy was robić, że tak powiem. Więc już mamy prawie 100 belek. Całkiem nieźle. Nie wiem, czy mogłem nie kasować licznika, bo byśmy mogli zobaczyć, ile było z tych dwóch pól tych belek.
No i trochę będzie. Aha. I co jeszcze? No nie będziemy też pokazywać, jak zbieramy te belki z tych wszystkich pól, bo to by się zeszło. Chociaż nas będzie tam, podejrzewam, 4 osoby chyba. 4 czy 5 osób. Bo to tam ja też mam widły z demonem, to też byśmy im pomogli zbierać. No ale to jednak i tak by się zeszło i tak. No, na pewno by się zeszło. Dobra, i tu chyba będę kończył powoli. Tak mi się wydaje. No dobrze, akurat wrzucę filmik do renderowania. Zrobię sobie kawę i siądę do innej gry. Myślę, że teraz będę nagrywał żywe trupy. No i dzisiaj być może jeszcze wrzucę coś z I Am Alive. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, staram się teraz uzupełnić ten zastój taki mały na kanale i wrzucać te filmiki systematycznie. Chociaż wiecie, mam też swoje życie i nie zawsze można nagrać filmik. Dobra, i teraz biegniemy tutaj do Zetora z przygotowaną już przyczepą do zbioru belek. Nie wiem, wrzucę chyba jedną belkę i się pożegnam. Dobra. Mamy widły. Nadziejemy belkę. Jest. I rzucimy. Dobra. I tak, to by było w tym odcinku na tyle. Poza odcinkiem dokończymy oczywiście te żniwa, te trzy pola i dokończymy prasowanie oczywiście. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku. No i cześć.